Witamy, witamy w nowym roku po raz pierwszy. Pierwszy poniedziałek, w zasadzie pierwszy pracowniczy poniedziałek tego roku. Z mojej strony wszystkiego dobrego w nowym roku. Oddaję Tobie głos, panie redaktorze.
I z mojej strony również. Z mojej strony również. Czy dzisiaj świętujesz?
Ja dzisiaj świętuję, tak.
Masz porządek, znaczy, na biurku twoim.
Tak, burdel artystyczny to się nazywa.
Dzień sprzątania biurka dzisiaj.
Tak.
<laughs>
A jak ktoś ma burdel artystyczny i się w tym odnajduje, znaczy się, że jest bardzo inteligentny. Wszystko na to wskazuje. <laughs> Także
Specjalnie zrobiłeś bałagan, żeby wszyscy tak myśleli.
tak.
<laughs> Ja też.
Tak, właśnie tak, tak specjalnie zrobiłem.
Ja też.
Zapraszamy do naszego dzisiejszego programu, a dzisiaj będzie sporo rzeczy, słuchajcie, dużo informacji, no i, i również to, co będzie niebawem, dwa wydarzenia, także jest o czym, o czym posłuchać, jest co zobaczyć. Zapraszamy do programu. Jesteśmy. Ja tylko powiem jeszcze tylko do tego, co wcześniej powiedziałem. Wszystko to, co będziemy dzisiaj omawiali, prawie do wszystkich tematów, linki mamy w tym programie, także można sobie wejść, później przeczytać samemu. My nie czytamy artykułów, ale mówimy o tym, co się dzieje. W ostatnim czasie, co się najwięcej wydarzyło? Co się najwięcej wydarzyło? Pogoda. Pogoda tak przypieprzyła, że się w głowie nie mieści, nie?
Przycisnął nas mróz. W całej Norwegii problemy różnego rodzaju, a to za zimno, a to problemy na drodze. Największe problemy chyba zdarzyły się na drodze E dwadzieścia dwa, o czym pisaliśmy w artykule zatytułowanym Ekstremalne mrozy w Norwegii. Tam około tysiąc samochodów stało. Słuchajcie, ludzie nocowali w samochodach, także bądźcie przygotowani. Na ostatnim artykule trudne warunki na drodze przez kilka najbliższych dni, to na północy, podobno w Trondheim też już jest bardzo ślisko, na północy ma padać deszcz, słuchajcie, także fatalna pogoda.
Czyli będzie, ale będzie też dodatnia temperatura za chwilę, co będzie wynikało tym, że to, co jest, będzie topniało.
Jeśli wybieracie się, no właśnie,
A co się dzieje? Przygruntowe mrozki jeszcze są. Ja już dzisiaj jechałem od Kongsbergu w stronę Rjukan.
no
Normalnie widać drogę czarną, ale to normalnie szklanka była. Auto kilka razy normalnie przemieściło się z jakby jednego pasa na drugi, także uważajcie, jak jedziecie, bo to jest bardzo zdradliwe. <clears throat> Bardzo zdradliwe, szczególnie w takich temperaturach, kiedy one, one właśnie tak skaczą.
zgadza się, zgadza się.
Słuchajcie, no jak tam nowy rok? Gdzie byłeś w nowy rok? Gdzie byłeś na no.
Ja spędziłem, ja spędziłem Nowy Rok w domu, tak, spędziłem Nowy Rok w domu, na spokojnie, Godzina dwunasta, szklanka, kieliszek szampana i spać. <laughs> Nie, żartuję, żartuję, ale spędziłem, spędziłem Sylwestra w domu.
Ja byłem w hotelu, w hotelu niedaleko Torunia, proszę Ciebie, jesteśmy w lobby, przychodzi taki starszy pan i mówi, zdaje klucze już, nie? I mówi tam do tej pani, mówi, ja zasłałem łóżko, nie? A, a, a ta pani powiedziała, nie trzeba było, my to, my to pościela, pościelimy, a on łaczej, łaczej niedobrze, że zasłałem. <laughs> Także taki kawałek. A propos, a propos Nowego Roku, udał się?
Nowy rok?
Mhm.
Chodzi ci o sam pierwszy, pierwszego stycznia? Pierwszy stycznia?
Strzeliłeś sobie?
Szampana?
Nie. Na, na przykład, czy strzelałeś petardami?
Jak najbardziej. Nie, nie, nie. Nie, nie hałasu, nie robię hałasu.
Nie, a my strzeliliśmy nieźle.
Nie robię hałasu, ale z przyjemnością oglądam rzeczy. Po prostu chyba nie mam takich zamiłowań pirotechnicznych.
No dobrze, słuchajcie, w najbliższym czasie teraz przechodzimy do informacji, to te, które są dostępne u nas na naszym fanpage'u Wataha Integration Forening, koncert charytatywny Inne Krainy dla Ukrainy, dwudziestego pierwszego, dwudziestego stycznia w Askim, Klokkergata, Klokkergata, czyli Zegarkowa ulica jeden A w Askim. Zapraszamy wszystkich serdecznie. To jest koncert współorganizowany przez zespół The EastEnders oraz Wataha Integration Forening. Tutaj przyczyniamy się do wspomagania Ukrainy. Także to jest koncert najbliższy. Koncert będzie grany, na koncercie będą wykonywane utwory przez zespół EastEnders, The EastEnders, to będą ukraińskie, polskie, angielskie wersje oraz będą również grali specjalni goście. Także będzie można fajnie się pobawić i zjeść.
Polecamy. Polecamy. Słuchajcie, na sygnał od naszych, naszych słuchaczy, czytelników zareagowaliśmy. N A W, no i powstał artykuł, N A W pobrał za duży, za wysoki podatek z tytułu wypłaty A P, A P i zasiłku dla bezrobotnych. N A W popełnił błąd. O tym w artykule, jeśli chcecie się dowiedzieć, jeśli to Was dotknęło, to tam też możecie się dowiedzieć. No niestety takie sprawy są indywidualne też, należy kontaktować się, składać skargi do N A W-u.
W tym przypadku N A W powiedział, wysłał, wysłał od razu monit taki, że, że nie należy zgłaszać i tak dalej.
Inaczej się...
Pomimo tego wiele osób zgłaszało do nas, że zostało i tak nieprawidłowo zwrot potraktowany, bo, bo tam stracili, stracili na tym jedni tysiąc pięćset, drudzy tam dwa tysiące, trzeci osiemset.
Tak.
Natomiast, natomiast myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o N A W, no to i tak zostanie, zostanie uregulowane. Wystarczy napisać, napisać do nich e, pisemko i sprawa będzie załatwiona.
Miejmy nadzieję oczywiście. Różnie, różnie to z nawem bywa. Słuchajcie, w najbliższą środę nastąpi test powiadomień alarmowych na telefony komórkowe. Będą również wyły syreny na zewnątrz, tam gdzie takie syreny oczywiście są. I przekażcie to znajomym, tym, którzy być może no, nas nie czytają albo na przykład nie oglądają. Może to też być, mogą znaleźć się w sytuacji, kiedy ich telefon przy, dostaną alarm, zacznie wibrować i, i, i pojawią się różne sygnały, będą przestraszeni lub nie będą wiedzieli, o co chodzi, bo może to ich zaskoczy zwyczajnie. Więc przekażcie taką wiadomość swoim znajomym, zapytajcie, czy wiedzą o tym, że w najbliższą środę o godzinie dwunastej test powiadomień alarmowych w całej Norwegii. I artykuł oczywiście.
A ci, a ci, co chcieli, mogli się zgłosić do, jako dodatkowy test, był chyba, zdaje się, dziewiątego lub będzie dziewiątego, tak, czyli jutro będzie, jutro będzie również dla tych, którzy w aplikacji tam zaznaczyli, że chcą, chcą sobie też przetestować coś takiego. Kolejną rzeczą jest, <clears throat> mamy tutaj również, możecie przeczytać na naszym portalu, Stand-Up Piotr Przytuła w Drivhuset Restaurant Randaberg. To jest Stavanger, słuchajcie, polska restauracja. No i Piotr Przytuła będzie nam tam boksował naszych, naszych słuchaczy po uszach. No, o czym będzie boksował? No myślę, że warto, warto zobaczyć. Stand-upy, stand-upy są teraz na topie, także a, a humor, dobra rzecz, słuchajcie, poświat się fajnie.
No i jest kontakt, kontakt, kont-, jest kontakt oczywiście z polską kulturą, z polskim, z polskimi artystami. Zawsze warto się z nimi spotykać i również ich wspierać, no bo w końcu oni z tego też żyją.
Tak.
Słuchajcie, pisaliśmy o tym, że minister klimatu apeluje do gmin w otoczeniu Oslofjordu o to, żeby wspierali ratowanie Oslofjordu. Jeśli ktoś jest ciekawy i lubi tematy ekologiczne, a te tematy nas otaczają i w zasadzie codziennie dotykają z różnych, różnych sfer, to polecam artykuł, również Elektryczna rewolucja, o tym też pisaliśmy, o samochodach elektrycznych już w tym roku nowym. Pojawiło się bardzo parę, parę fajnych artykułów.
Co się w Polsce dzieje?
I jeszcze jedna rzecz. Łukaszu, jednej rzeczy musimy powiedzieć, musimy was zapytać, słuchajcie, jak wam się podoba nasza nowa strona, która jest cały czas poprawiana, cały czas jest ulepszana. W ostatnim czasie, Łukasz, pojawiły się, można przeczytać to w różnych językach.
Tak.
E, możecie, słuchajcie, jeśli, jeśli, jeśli mm, możecie nas zareklamować na przykład swoim znajomym e, Ukraińcom, czy nawet Norwegom, czy jakimś innym, tam mogą sobie przeczytać e, nasze artykuły w swoim języku, czyli po norwesku, po angielsku, po ukraińsku, po rosyjsku.
Tak, wszystko zostało ulepszone. Ulepszone, idziemy z, z duchem czasu, idziemy z nowoczesnością. <coughs> Także to już jest w sumie w tych siedmiu latach, pamiętam, to jest trzecia taka duża zmiana, e, którą wprowadzamy, także cały czas się rozwijamy. Mamy już prawie pięć tysięcy artykułów informacyjnych dla Was, artykułów, które doradzają, jak co zrobić, które wyjaśniają pewne aspekty, na przykład z nawem.
Zostało menu dostosowane do tego, żeby było bardziej takie <clears throat> jakby przyjazne dla, dla, dla każdego, intuicyjne. No i myślę, że myślę, że tym razem, tym razem trafiliśmy, trafiliśmy na to, żeby robimy to zresztą z fachowcami, którzy, którzy też nam doradzają. No i mamy porady, jakby, jakby wy, nasi słuchacze, nasi czytelnicy również nam dajecie rady, co zrobić, gdzie zrobić i tak dalej. Także tutaj i co poprawić, także tutaj słuchamy się, no bo przecież to jest dla nas wszystkich, tak żeby każdy mógł z tego korzystać, to niech też każdy wsadzi sobie swoje pięć groszy, chociaż to mi się nie podoba, no to może to zmienimy.
I co poprawić, tak.
Także zapraszamy do komentowania jakby naszej strony nowej wataha kropka no, zapraszamy do odwiedzin, przeglądajcie, oceniajcie i dawajcie nam znać, jak waszym zdaniem to wygląda.
No i jeszcze o jednej sprawie pisaliśmy o tym, że niektórzy z nas, no bo nie wszyscy w całej Norwegii, obudzili się pierwszego stycznia w nowej albo w starej gminie, w starym powiecie, można powiedzieć, czy województwie. Tu mowa oczywiście o Viken, które było jednością, teraz jest w trzech częściach, ale o tym w artykule nowej gminy.
Wróciło do, wróciło do, do jakby poprzedniego stanu, także, także najpierw zabrali, najpierw wzięli pieniądze na przerobienie, później dali pieniądze na to, żeby było tak samo.
Tak.
Także <laughs> no, no, no i tu w Norwegii czasami tak bywa.
Nie ma nic za darmo. <laughs>
No jest jednak to, to Viken było takie spore, nie, Wojtku? I pewnie kumulacja ludzi w tym miejscu jest największa w Norwegii, mi się zdaje.
Tak, to ja, ja od początku zresztą, zresztą tutaj z wiele osób, z którymi rozmawiałem na ten temat, no to, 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 to było, no, jedziesz gdzieś do Gol na przykład, ja mieszkam na południu, tutaj na południe od Oslo, a tam w dalszym ciągu to samo województwo, można powiedzieć Viken.
Mhm.
Strasznie duży moloch, za duży.
No teraz będzie, teraz będzie łatwiej, lepiej, czyli tak jak było.
No. <laughs> Ale dużo, dużo ludzi się cieszy tutaj, przynajmniej w moim rejonie, do powrotu do Ostfold. Dużo, dużo osób jest zadowolonych z tego, że wróciliśmy. Więc nie wiem, może to jest jakiś taki już patriotyzm lokalny. Mieszkałem w Ostfold.
Duży Viken to była największa porażka systemu, Przemysławie, no i być może masz rację, co zresztą widać po tym, że to zmienili, więc tak, tak, to była duża porażka.
Bo nie, nie zawsze, nie zawsze lepsze, lepsze jest, lepsze jest wrogiem dobrego, tak?
Mhm, mhm, mhm.
Jak coś było dobre i funkcjonowało, to lepiej tego nie ruszać, nie poprawiać, zająć się czymś innym i bardziej pożytecznym.
Tutaj, tutaj na antenie nikogo nie będziemy aresztować, ale kto wie, bo w środę być może będziemy mogli obejrzeć u nas w telewizji polskiej aresztowanie dwóch gagatków. Także polska polityka, jeżeli kogoś interesuje, no to, no to dzieje się w polskiej polityce bardzo dużo. Jedni mówią jakby kryminaliści, drudzy... Ja już sam nie wiem, jak to tam w ogóle, ja nie jestem prawnikiem, nie jestem od tego, żeby oceniać, po prostu patrzymy na to jak, jak na swojego rodzaju kabaret.
No, jest to i, i śmieszne i tragiczne. Zobaczymy, co z tego będzie i jak to wszystko się zakończy.
Tak. Mhm.
Słuchajcie, mamy pewien, mamy pewien pomysł, jeśli yy, może jakiś sygnał od Was, żeby na przykład prowadzić w miarę na bieżąco informacje o, dotyczące na przykład rzeczy milszych, fajniejszych, ciekawszych, na przykład skoków narciarskich. Jeśli jesteście zainteresowani, spróbujemy przekazywać Wam na bieżąco e, informacje.
Mhm.
To będzie taka dosyć świeża rzecz, ale będzie dosyć, e, będzie to będą bieżące i aktualne informacje dotyczące skoków narciarskich. To już niebawem.
Co jeszcze nowego szykujemy dla Was tutaj? Już jest uszykowane, już może każdy wejść na stronę wataha kropka no i tutaj mamy zakładkę Twoje konto. Tam logując się, możemy tak, dodać artykuł, dodać ofertę pracy, doda-, dodać poszukuję pracy. Jeszcze to wszystko nie jest gotowe, bo to w tych wszystko do, doszlifowujemy teraz. W ogóle historia wgrania tej nowej, nowej wersji to jest tutaj trochę dziwne, znaczy dziwne, to było trochę na szybko zrobione, ale dawaliście nam znaki i faktycznie byliśmy zawirusowani totalnie, bo wchodząc na nasze linki przechodziło się na jakieś reklamy i tak dalej. I ta stara wersja niestety tak zażygana była, nie potrafiłem sobie tym, z tym już poradzić i ja myślałem, że to, była, to był wynik błędów Facebooka i tak dalej.
Padła.
Natomiast po zamianie na nową wersję, no, no pracujemy nad nią teraz cały czas, jakby widzicie to, co się zmienia, ale myślę, że tutaj nie ma żadnych, <clears throat> nic nas nie zaskoczy, a zaskoczeni będą tylko użytkownicy, dlatego że tutaj będzie naprawdę bardzo dużo możliwości. No chcemy, chcemy przejść, będzie również telewizja, telewizja już za chwilę wpada, także tutaj, tutaj będzie się działo. A jeżeli nam fundusze na to pozwolą, a fundusze będziemy zbierali od Was, tak, od Was, no to, <laughs> no to, no to wtedy będziemy, będziemy jeszcze, jeszcze bardziej się rozrastać. No słuchajcie, jest nas tutaj bardzo dużo, Polonia jest największą grupą etniczną zaraz po Norwegach, także powinniśmy mieć swoje media, no i powinniśmy mieć taką, niektórzy z Was piszą do nas, zróbcie coś z tym, bo tutaj jest tak i tak i tak. No i właśnie, żeby coś z tym zrobić, musimy mieć siłę. Mając siłę, czyli wsparcie od Was, wy macie wsparcie od nas i to działa na takim, na takiej zasadzie, że każda ze stron ma zysk. Także bardzo warto mieć swoje i my, myślę, Wojtku, już siedem lat to robimy i myślę, że jesteśmy chyba godni zaufania tutaj, jeżeli chodzi o naszą Polonię.
Czas. Ten, ten czas, ten czas szybko leci, staramy się jak możemy, też się rozwijamy, też się uczymy.
Mhm. Tak, tak, oczywiście. Rozwijamy się, uczymy się i jesteśmy otwarci na, na dialog. Jak to...
E, Słuchajcie, jeśli jesteście organizatorami różnych spotkań, imprez, e, nie wiem, dotyczących na przykład różnych wystaw, dotyczących e, różnych występów, różnych spotkań, na przykład jeśli organizujecie, nie wiem, coś dla dzieci, dajcie nam znać, jeśli dajcie nam, dajcie nam znać, nagłośnimy, nagłośnimy tą sprawę, opowiemy o niej, może porozmawiamy z wami na antenie.
Tak, Wojtku, właśnie. Będzie kalendarz. Obojętnie co, słuchajcie. Nie musicie nam dawać znać. Wojtek, bo ty jeszcze nie wiesz. Wojtek, bo ty jeszcze nie wiesz. Ja ci nie powiedziałem. Mamy już kalendarz wydarzeń zrobiony i każdy w swoim, na swoim koncie będzie mógł dodać wydarzenie, które jest w jego obrębie, dotyczące Polonii lub, lub dotyczące integracji. Także każde takie wydarzenie będzie mo- można zgłosić samemu. I nie będzie potrzeba w ogóle żadnej tam dzwonić, to, tego. My tylko potwierdzimy to i udostępniamy dalej. Mhm. Także to też już jest zrobione, tylko jeszcze nie dodane tutaj. Tu. To jeszcze tego nie widzisz, Wojtek. Wojtek, my musimy trochę bardziej porozmawiać o tym, co tutaj się będzie działo. Ty się dowiadujesz z telewizji. <laughs>
Od ciebie.
No.
<laughs> Dobrze, że z naszej. <clears throat>
Mm.
Słuchajcie, dziękuję wam za dzisiaj. Życzymy miłego najbliższego tygodnia. Bądźcie ostrożni na drogach, jeśli wybieracie się w dalszą podróż. Sprawdźcie dokładnie pogodę, czy nie będzie po drodze jakichś niebezpieczeństw typu śnieżyca lub lodowisko.
Dziękujemy, Przemku.
Takie informacje są zawarte, a co ja będę mówił, w ostatnim artykule, w najnowszym artykule. Tam są linki do miejsc, w których można sprawdzić prognozy pogody dla waszej okolicy lub na całej trasie, którą planujecie.
Mhm, mhm. E, teraz e, tak, no dziękujemy, że jesteście. Słuchajcie, widać to znowu już teraz mamy to uruchomione, bo ja tam musiałem naprawdę to ktoś, kto, kto programuje, ktoś, kto robi to na co dzień, wie, ile to jest pracy, ile to wymaga pracy przy prze, przerabianiu całego systemu od podstaw, więc kawał, kawał, kawał roboty odpierdzieliliśmy tutaj i, i, i myślę, że zresztą widać, że, że używacie tego ponownie, już wróciło jakby do normy odwiedzalność, ba nawet, nawet rośnie. Także jest fajnie. Dziękuję bardzo, miłego tygodnia, no i do zobaczenia niebawem. Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski, do zobaczenia.